A więc masz coś do wymyślenia. Ok, od czego zacząć? Najlepiej od określenia warunków brzegowych. To znaczy, co masz wymyśleć? Inaczej myślimy, kiedy chodzi o baner albo śmieszny sposób na zaczęcie mailingu, a inaczej, kiedy mamy do wymyślenia film, jakąś strukturę fabularną. Ważne, żeby nie pomylić sobie, żeby wiedzieć dokładnie, w jakim zakresie, jakim formatem myślimy. Po drugie, o czym to ma być? Jakie informacje koniecznie muszą się tam znaleźć? Takie ograniczanie się i wracanie do tego głównego przekazu jest w procesie kreatywnym bardzo ważne. I wreszcie trzecia rzecz, na ile możesz sobie pozwolić. Przy wymyślaniu mamy tendencję do odlatywania, do wygłupiania się, do szukania żartu czy jakiegoś właśnie odlotu, ale dobrze wiedzieć, na ile klient, czy to klient zewnętrzny, czy wewnętrzny, na ile jest gotowy, no i na ile gotowa jest kategoria, w której się poruszamy. Kiedy już wiemy, co chcemy wymyślić, trzeba zastanowić się, jak i gdzie to zrobić. Wbrew pozorom nie ma gorszego miejsca i gorszych warunków niż biurko we własnym domu, biała kartka czy świeżo otwarty dokument na laptopie, który czeka na zapełnienie treścią. W takiej sytuacji zawsze mamy milion innych ważniejszych rzeczy do zrobienia. Odczuwamy gigantyczną presję białej kartki i wiszącego nad nami terminu. Zapomnijcie o tym. Trzeba znaleźć sobie enklawę kreatywności. Te drineczki z tyłu to nie przypadek, słowo enklawa też nie jest przypadkiem. Dla mnie takim miejscem jest właśnie warszawski klub Enklawa. Wiem, co pomyśleliście, to nie jest do końca mój rodzaj muzyki, ale lubię tam pójść, kiedy mam coś do wymyślenia, bo otrzymuję dużą dawkę szumu tła. Wokół mnie dzieje się bardzo dużo rzeczy, tak strasznie dużo, że nawet nie muszę, nawet nie próbuję ich ogarniać. Co więcej, nic tam nie muszę, nie mam żadnych zobowiązań, nie mam naczyń, które mógłbym umyć zamiast wymyślać albo nowego odcinka serialu do obejrzenia. Staję sobie przy barze, wyciągam telefon i pozwalam moim myślom płynąć. Tworzę sobie taki strumień świadomości i nakierowuję go na zadanie. Oczywiście nie musicie chodzić do klubu. Takie miejsce z szumem tła to równie dobrze może być tramwaj. Niektórzy lubią sobie zacząć napuszczać wodę do wanny i siąść przy tej wannie. Możecie też pójść na długi spacer. Ważne, żeby unikać domu i biurka. Wreszcie mamy kolejny ważny temat, to prokrastynacja. To mądre, fachowe słowo na unikanie zadania, które mamy do zrobienia i odwlekanie go w nieskończoność. Niektórzy mówią prokrastynacja, ja mówię przetwarzanie w tle.
Najlepsze pomysły zwykle nie wpadają do głowy, kiedy bardzo próbujemy się na temacie skoncentrować, tylko jakby przypadkiem, mimochodem. Kiedy oglądamy serial, tuż przed snem, albo po obudzeniu, albo na rodzinnym obiedzie. Dlatego warto mieć zawsze przy sobie dla oldschoolowców coś do pisania, długopis i notesik, albo aplikację do notatek w telefonie. Evernote zawsze, nawet jeżeli pomysł nie wydaje Wam się idealny albo doszlifowany, zapiszcie tę pierwszą intuicję, często potem okazuje się najlepsza z całego zestawu.